Dzień dobry. W dzisiejszym Na Poboczu. Jak mogłoby wyglądać coupe od Zagato i Alfa Romeo, Audi R S Q trzy oraz Ford Transit Custom P H E V. Zaczynamy. Pod koniec maja na zielonej pętli przyłapano tajemniczy prototyp Audi e-tron, który wydawał się być nieco bardziej ekscytującą od zwykłej wersją elektrycznego suwa. Prawdopodobnie było to coś w rodzaju wariantu S o mocy łącznie około pięciuset koni mechanicznych oraz większej baterii niż standardowa. Dobrze się składa, bo Jaguar również ogłosił teraz wprowadzenie w przyszłości bardziej sportowego elektryka I-Pace. Taka wersja mogłaby nosić nazwę S V R i dysponować prawie siedmiuset niutonometrami momentu obrotowego. Co ciekawe, Mercedes również przygotowuje konkurenta w tym segmencie, który będzie napędzany aż trzema silnikami elektrycznymi. Audi zaprezentowało w jednym rzucie nowe R S Q trzy oraz R S Q trzy Sportback. Do napędu tych modeli służy turbodoładowana jednostka o pojemności dwa i pół litra i mocy czterystu koni oraz czterystu osiemdziesięciu niutonometrów momentu obrotowego. Silnik połączono z automatyczną przekładnią S-Tronic oraz napędem Quattro. Ten zestaw pozwala na osiąganie pierwszej setki w czasie czterech i pół sekundy oraz prędkości maksymalnej równej dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Zdjęcie ogranicznika umożliwia osiąganie dwustu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Oprócz wydajności szybkie suwy otrzymały też obniżone o dziesięć milimetrów zawieszenie, jak i układ kierowniczy oraz układ hamulcowy o poprawionej charakterystyce. Opcjonalnie klienci mogą wybrać sportowe, adaptacyjne zawieszenie R S. Warstwa stylistyczna? R S Q trzy oraz R S Q trzy Sportback różnią się od cywilnego wariantu ciemną atrapą chłodnicy single frame oraz wstawkami z motywem plastra miodu. Samochody otrzymały także agresywne wloty powietrza oraz maksymalnie dwudziestojednocalowe aluminiowe obręcze kół. Z tyłu znalazł się spoiler, masywne końcówki wydechu oraz zderzak ze zintegrowanym dyfuzorem. Rzadko kiedy zajmujemy się czymś innym niż samochody, natomiast dzisiaj chcę zaprezentować Wam model o nazwie Scania A X L. To w pełni autonomiczny samochód ciężarowy do zadań specjalnych. Zapewne zwróciliście uwagę na to, że nie ma absolutnie kabiny. O dziwo nie jest to pojazd elektryczny. Do napędu służy spalinowa jednostka napędzana biopaliwem. Na pokładzie tego pojazdu znajdują się rozmaite systemy i technologie, między innymi kamery, radary, czujniki odległości oraz odbiorniki G P S. Porsche chwilę temu zaprezentowało oficjalnie nowego elektrycznego Taycana, a tuningowa firma Hennesey już teraz pokazała swoją modyfikację tego samochodu. Zmiany są delikatne i ledwo zauważalne. W ich skład wchodzą nowe opony i aluminiowe koła oraz bardziej agresywne przednie i tylne zderzaki. Firma ma również sprawdzić, czy będzie możliwość podniesienia mocy samochodu. Póki co Taycan Turbo S dysponuje mocą siedmiuset sześćdziesięciu jeden koni, przyspiesza do setki w czasie dwóch i ośmiu dziesiątych sekundy oraz osiąga prędkość maksymalną równą dwieście sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Przy tym zasięg tego modelu wynosi czterysta dwanaście kilometrów. Ford w zeszłym roku zaprezentował hybrydową odmianę Transita Custom, ale teraz firma zdradza więcej szczegółów dotyczących tego samochodu. Ford Transit Custom P H E V dysponuje silnikiem elektrycznym o mocy stu dwudziestu sześciu koni, przenoszącym całość momentu obrotowego na przednie koła. Do magazynowania energii służy bateria o pojemności niemal czternastu kilowatogodzin i pozwalająca na przejechanie do pięćdziesięciu sześciu kilometrów w trybie w pełni elektrycznym. Oprócz silnika elektrycznego do dyspozycji jest też jeden zero EcoBoost, który zwiększa zasięg samochodu do pięciuset kilometrów.
W kwestii stylistyki wiele się nie zmieniło. Wersja P H E V różni się przede wszystkim zmodyfikowanym przednim zderzakiem ze zintegrowaną klapką portu do ładowania. Alfa Romeo oraz Zagato potrafią projektować piękne samochody. Dzisiejszy koncept prezentuje, jak mógłby wyglądać sportowy nowoczesny samochód zaprojektowany przy kolaboracji dwóch firm. Pojazd ten został zaprojektowany przez niezależnego grafika i wygląda niesamowicie. Nosi nazwę Alfa Romeo G T tysiąc trzysta Junior i mocno przykuwa uwagę. Wyróżnia się przedni pas z charakterystycznie nakreśloną atrapą chłodnicy oraz dwoma nowoczesnymi zmrużonymi reflektorami L E D. Z profilu ma w sobie coś z nowoczesnej wersji Lancii Stratos. Dolna linia okien rozpoczyna się przy reflektorach i unosząc się idzie ku tyłowi. Auto sprawia wrażenie bycia nachylonego w stronę przedniej osi. Tył samochodu jest przy tym już znacznie mniej zadziorny. Jak Wam się podoba? To już dzisiaj tyle newsów. Jutro kolejny odcinek na poboczu rano. Do zobaczenia i zachęcamy do oglądania innych materiałów. Hej!